Ha! Jest nasza 5-złotówka. No dobra, to wcale nie jest tak, że znalazłem ją tutaj przypadkiem. Po prostu położyliśmy ją przed chwilą. A zrobiliśmy to dlatego, żeby pokazać Wam urządzenie, które mam w ręce. A jest to wykrywacz metali Nokta Makro Simplex Plus i o nim będzie to wideo. Zanim o bohaterze naszego filmu przypomnę Wam, że aby być na bieżąco ze wszystkim tym, co dzieje się z naszymi produkcjami wideo, możecie zasubskrybować nasz kanał na YouTube. Nokta Makro Simplex Plus to nowoczesny wykrywacz, który dodatkowo jest bardzo prosty w obsłudze. Urządzenie pracuje w częstotliwości 12 kHz. Pozwala na eliminację zakłóceń elektromagnetycznych, ponieważ posiada wbudowaną możliwość dostrajania częstotliwości. Mamy tutaj 5 trybów pracy. Jest więc tryb pole, 2 tryby park, tryb plaża, a także tryb all metal. W trybie plażowym wykrywacz sprawdzi się zarówno na piasku suchym, jak i mokrym. O znalezisku informuje trzema tonami audio, ma również możliwość włączenia wibracji. Co ciekawe, Makro Simplex Plus pozwala na prowadzenie detekcji pod wodą. Posiada normę szczelności IP68, a więc można nim pracować w pełnym zanurzeniu do 3 metrów. Jest również odporny na kurz i pył. Urządzenie posiada dodatkowe funkcje, takie jak selektywna dyskryminacja obiektu, w trybie All Metal możliwość regulacji sygnału wiodącego threshold, wskaźnik mineralizacji gruntu, opcja ręcznego i automatycznego strojenia gruntu, 7 zakresów poziomu czułości i namierzanie pinpoint. Urządzenie zasilane jest wbudowanym akumulatorem o pojemności 2400 mAh, a więc można z nim pracować do 12 godzin. Dodatkowo możecie podłączyć do niego powerbank, a także bank z bateriami. Posiada również możliwość podłączenia słuchawek. To tyle o tym wykrywaczu, a ja oczywiście zapraszam Was do odwiedzania naszych mediów społecznościowych. Zaglądajcie na nasz Facebook, YouTube, Instagram i Twitter.